Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Dragon Hill. Tak, tutaj sobie zamówiłem jedzenie. Pozbieramy teraz pieniążki. I co? Wykluł nam się te! Jej! A, trzeba go wykluć. Może jakoś się dziwnie przywitałem, wiem, trochę to było dziwne, ale okej. O nie. To położymy go. Kupimy mu to. Dobra, niech będzie w sumie to. No dobra. Co? Co później obcykamy. Ale co, w dzisiejszym odcineczku będziemy walczyć z bossem. A, jeszcze coś mi się przypomniało. Bo ja dzisiaj wygrałem to. Bi! <laughs> Co to było? Czekajcie. I teraz chodź tu. I czy ja tą pszczółkę, Boże, pszczółkę, czy jakkolwiek ją nazwę. Aha, ona się wykluwa. No dobra, jak się wykluwa. Więc co, my idziemy teraz walczyć z bossem. Czekajcie, tylko zobaczę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Ej, co ja wziąłem? Pff, nie to wziąłem. A, my idziemy walczyć z bossem. Okej. Czyli nasz tytułowy skład, czyli Fold, Famo i Duda, Duba. I co, idziemy teraz na battle. Oh my god. To będzie trudna walka. Już to widzę. Aha. Co? Super. Pewnie jak zdąży się w to przegramy. Aha. Cóż mogę powiedzieć? Fail za failem. O! Przeżyliśmy. O nie. No dobra, przynajmniej dostał. Przeżyliśmy. Żyjemy.
I pewnie teraz umrzemy. O nie. No nie. Wiecie co, ja sobie może zmienię jednak skład, jak widzę. Bo... Dobra. I teraz battle. Okej. Aha, dobra. Jak widzę, bardzo dużo HP mu nie trafił. Aha, dziwne, nie trafił. <gasps> Zmarnowałem taką szansę ładną. Bo się zagapiłem na coś innego. Dobra, osłabiamy go. Ta. Woda pokonuje ogień. Nie wiem, czy tutaj działają takie rzeczy jak, że woda pokonuje ogień, ale okej. Co? O nie! Przecież jak my dostaniemy piorunami, to my... No nie! O, przeżyliśmy. Widzicie? No nie! Ło! Ło! Czy nam się uda wygrać? Pyk, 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 pyk. Dostał! Uuu, wygraliśmy! Jej! Ale pięknie, ale tylko dwie gwiazdki. A dobra. Czekajcie, bo... Okej, teraz musimy... Teraz wrócę na chwilę. O! Jak fajnie. Tylko teraz... Czekajcie. Wszystko mi się myli. Mamy coś... O, 5 tych diamentów. Mamy jeszcze coś? Nie.